Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu pierwszej kolejki Orlen Basket Ligi, w którym Dziki Warszawa wygrały z Arged BM Stal Ostrów Wielkopolski 86-65. Jest dzisiaj z nami trener drużyny z Ostrowa Andrzej Urban oraz zawodnik Aigars Šķēle. Prosimy najpierw pana trenera o kilka słów po meczu.
Gratulacje dla zespołu Dzików Warszawa. Beniaminek, pierwszy mecz u siebie i dla trenera Szablowskiego, bo widać, że dobrze przygotował drużynę, zagrali dobre spotkanie, czego nie można powiedzieć o nas, było zupełnie odwrotnie. W pierwszej połowie mieliśmy problem z organizacją, może nie z organizacją, ale ze stratami, bardzo dużo strat oraz pozwoliliśmy zespołowi z Warszawy na dużo ponowień. Przegraliśmy zbiórkę w ataku, do przerwy oni mieli 7 zbiórek w ataku, nie mogliśmy złapać swojego rytmu. Druga połowa pod dyktando zespołu z Warszawy. Gratulacje jeszcze raz dla drużyny z Warszawy. O nas na pewno można powiedzieć, że zagraliśmy słabe spotkanie. Może to jest, myślę, że jest to też spowodowane tym, że mieliśmy dużo swoich problemów, między innymi kontuzja dzisiaj nie grający Djurisicia, Mikelauskasa, ale to nie są jedyne urazy, dolegliwości, z którymi się borykaliśmy w ciągu tygodnia, ostatnich tygodni. Trenowaliśmy z ograniczoną liczbą zawodników. Na pewno musimy zwiększyć rywalizację na treningu, aby myśleć o zwycięstwach.
Dziękuję, panie trenerze. Czy jakieś pytania z sali? Brak. Aigars, it's your turn.
Congrats to Warsaw for the win. They deserve this win for sure. They came with more energy than us today. We couldn't find our rhythm. We played too static, maybe too passive in offense, and I don't know, we couldn't find a rhythm at all in 40 minutes, so I don't know why. And they dominate us on the offensive rebounding, and we have to just keep working and get better and don't make these mistakes again. So it's first game of the season. It's tough to lose like this, but it's long season in front of us, so we're gonna be better, and I'm 100% sure. So we're gonna work hard.
Okay, thank you.